Tej strony serdecznie witam was na moim kanale, tak to znowu. Dzisiaj będziemy sobie grać w Minecrafta, oczywiście. Oczywiście łapki w górę, subskrypcje i patrzcie. Dwa filmiki mi się pobierają i przepraszam was, że nie jeden dzień przerwy, ale po prostu te dwa filmiki w 2 dni robią się. I bardzo was przepraszam, czyli będziecie, jak poczekacie 2 dni, będziecie miały w jeden dzień dwa filmiki, więc czekać. Oczywiście filmika dajcie łapeczki w górę, komentarze, zawsze czytam każdy komentarz. No i oczywiście dzisiaj będziemy poszukiwać swojego konika. I będziemy dokończać swój domek oczywiście. O swojego kościku. I możesz... A, szkielety konie są podczas burzy. A, i patrzcie, oglądałam takie TikToki, że najmniejsze na przykład slimy nie biją się, ale chodzi o to, że może być dzieckiem, tylko golemy. To jest problem. I dzisiaj będziemy poszukiwanie dyń, dlatego że chcemy dzisiaj golemy, a no, robimy taki nowy wioski. No i taki będzie, to jest 9. odcinek Minecrafta. Tak, dobrze, my to gramy i gramy, gramy. Oczywiście to jest sklepowa gra. Zapomniałam. Tak, tutaj jest. A, dobra. Wyśpimy się. I tam musimy po prostu ten zniszczyć. Po prostu zniszczyć. Okej. Dobra, wezmę na punkt odradzania i zrobimy sobie to. I materiał wystarczy i o, weźmiemy sobie troszeczkę żelaza. Zrobimy sobie to i możemy teraz sobie odłożyć to żelazo. Oczywiście pięknie posegregowane. O, 6 patyczków. O, Przepraszam bardzo. N, E, T. A, może mi tylko... No to po co ja to zbieram? <laughs> O, weźmiemy sobie... O, proszę, możemy sobie to. I oczywiście nie dobiliście łapeczki w górę. Mam mało łapeczek w górę. Wtedy jestem bardzo smutna. Musimy zrobić sobie od nowa rzeczy. Siekierka. O, tyle na rzeczy będzie potrzebne. Oczywiście nie enchantowany, bo nie mam levela. Ale dzisiaj, no może zrobimy to. To. O. O, palą się zombiaki, bo je słyszę. Tutaj będę przygotowała rzeczy. Bardzo dużo rzeczy mam. No patrzcie, raz, dwa, trzy, o. Jedzonka sobie weźmiemy troszeczkę. Oczywiście to bierzemy. I weźmiemy sobie to. Oj. O, to proszę. I bardzo was przepraszam.
Ej, ja mam.
Aj. Drewno, drewno, drewno. Drewno, drewno. O proszę. Patyczki. O tyle chyba nam wystarczy.
Nie ma żółty.
Ale chyba nie. Kurde, gdzie oni są?
A tutaj zginęłam, zapomniałam. Przepraszam was, że nie na minutę, że to... O kurde, gdzie on jest? Boże! No chodź tu.
Nie zapominaj o lekcjach.
Boże. I... No właśnie. O Boże. Maja. Zrobimy, możemy. Okej. Poczujemy. No i za chwilę się widzimy, kiedy uzbieram bardzo dużo drewna. Dobra, jestem już znów, bardzo długa była przygoda i patrzcie, ile mam rzeczy. Uzbierałam sobie, bo poszłam na pustynię, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. No i napiję sobie troszeczkę lubra. Pociszę. O. I za 20 minut mam lekcję. Okej.
Nie ma za co.
No chyba żartujesz. Czy uratowałeś komuś życie?
To raczej on uratował mnie.
To ciekawy punkt widzenia.
Patrzcie! Nowi mieszkańcy.
Ja znam wtedy z Jackiem.
Ale którego? Tego czy tego? Chwila. Sprawdzę, ile mają życia.
Pamiętasz jeszcze czegoś?
Dosiąść. <gasps> Ten ma dużo.
Obaj pojechaliśmy tam w tym samym celu.
Chwila. O, okej.
Ja też chciałem się zabić.
4.
Po prostu miałem strasznego doła. Zresztą nie pierwszy raz. 2 lata temu brałem na to nawet proch.
O nie. Ten ma 4, a ten? Zobaczymy. Bo tamtego jeszcze nie oswoiłam.
Bo to nie jest powodów do dumy. Siedzisz w kącie pokoju, nie masz siły wstać.
Ale tego już od razu.
W głowie masz pustkę.
5.
Myślisz tylko o tym, jak to przetrwać.
5! No dobra, no to bierzemy.
Miałaś tak kiedyś? Szczęścia.
Mamy mieszkańca.
Nie wiesz, co to depresja.
Mamy mieszkańca.
A co miałem się jaki jestem żałosny? Tak większość uważa mnie za nieprzystosowanego dziwaka.
A ja nie.
W domu działy się straszne rzeczy. Ojciec oszukiwał klientów, okradał ich, a matka miała na boku jakiegoś faceta.
I tak to cię dobiło?
Ja po prostu nie widziałem w niczym sensu. Kiedy Jacek opowiedział mi o tym, co chce zrobić, od razu powiedziałem, że w to wchodzę.
I dlatego ze mną zerwałeś?
Tak, bo zasługujesz na fajnego faceta, nie na takiego depresyjnego typa jak ja.
Okej. Okay. Gramy.
A co się stało, że jeszcze Żyjesz.
Kiedy dojechaliśmy do Zakopanego, uświadomiłem sobie, że to nie ma żadnego sensu. Próbowałem przekonać Jacka, żebyśmy wracali, ale on nazwał mnie tchórzem i zdrajcą i wyszedł z pensjonatu.
Nie poszedłeś za nim?
Myślałem, że wróci, kiedy ochłonie, ale nie wrócił. Spękałem, wsiadłem do pociągu do Warszawy i przyjechałem z powrotem. A kiedy dowiedziałem się, że Jacek nie żyje, poczułem się jak morderca.
To nie twoja wina. To była jego decyzja.
Mogłem spróbować go zatrzymać, zadzwonić po jego rodziców, po policję, przywiązać go do kaloryfera. Ty jesteś taka silna, odważna, a ja jestem śmieciem.
Okej. Gramy.
Jezu, co ty gadasz? Przecież uratowałeś Kubę. Rzuciłeś się dla niego pod koła. Nie każdy by tak umiał.
Kiedy zobaczyłem, że ten samochód go potrąci, musiałem zareagować. Musiałem coś zrobić. Dlatego mówię, że to Kuba uratował mnie. Rozumiesz?
Jest! Bardzo dobrze zrobiliśmy tą wioskę, bo całą wioskę widać. Oczywiście tutaj jest bardzo piękne pole.
Mama miała rację. Znałam Filipka i nie wiedziałam, jakie miał problemy.
Bardzo. Nie będziemy oczywiście rozbudowywać tą wioskę.
Ale musiało być naprawdę ciężko, skoro zdecydował się na samobójstwo. Szkoda tylko, że wcześniej nie chciał mi się zwierzyć. Pomogłabym mu przecież.
Ostatnio czułem się jak zombie. Niby żyłem, a jednak nie do końca.
Obraniu się tarczą.
Cały czas śnił mi się Jacek, jak spadał z krzykiem w przepaść.
Okej.
Ta cała sytuacja z Kubą coś we mnie zmieniła.
O.
Czuję się, jakbym się obudził.
Mamy bardzo dużo drewna, bo uzbierałam.
Może nie jestem jednak do końca taki beznadziejny, skoro go uratowałem.
I wędkę mamy, to fajnie.
Po rozmowie z Filipem dziewczyny poczuły ulgę. Osiemnastolatek obiecał jej, że będzie się leczył i dziś rano zadzwonił do niej.
O proszę.
Mąż był u psychiatry. Natalia postanowiła wpłynąć na to za zgodą matkę.
Mamo, tak dalej nie może być.
O proszę.
Co to jest? Termin wizyty lekarskiej. Idziesz do lekarza. Ty idziesz. Już cię umówiłam.
Ale ja nic nie jestem chora.
Mamo, nic ty nie jesteś. Masz depresję.
Nie. Po prostu jestem nieszczęśliwa. Tego się nie da wyleczyć.
Niech lekarz o tym zadecyduje. Kończył studia i na pewno wie więcej niż my.
Gdzie nie pójdę?
Mamo, ja za miesiąc kończę 18 lat. Będę już pełnoletnia.
Okej.
Jeśli nie pójdziesz do lekarza, to ja się wyprowadzam. Akurat. Kasę wezmę od ojca. Da mi, bo gryzie go sumienie. Wynajmę pokój, a ty zostaniesz tu sama z Kubą.
Nie zrobisz tego.
Już się przekonam.
Nie mogę dłużej patrzeć, jak się poddajesz, a nasze życie zmieniasz w piekło. Jak byłam mała, to mówiłaś mi, że porażka to kolejna lekcja, którą musimy przeżyć, iść dalej już mądrzejszy.
O proszę.
Ale
Bardzo szybko się rozwinęłam, a dopiero umarłam i zniknęły moje rzeczy.
chcę, żeby wróciła ta kobieta, która tak mówiła. Ale nie wróci, bo życie jej się posypało. Tata nas zostawił, tak, to straszne. Ale ja wiem, że będzie żałował tego, co zrobił. Chyba nie chcesz mu pokazać, że miał rację, odchodząc od nas. Ja nie mam siły, nie potrafię. No dlatego musisz iść do psychiatry. Termin wizyty jest na pojutrze.
Gdzie on jest? Uderzył mojego tego.
Możemy Kubę zostawić u Patryka. Mamo, ja z tobą pojadę.
A, tam jest. Gdzie bachorro?
Powiedziałam swoje i wierzę, że do mamy dotarło.
O, proszę.
Kocham ją i chcę, żeby stanęła na nogi.
A tutaj była ta dziura i wtedy umarłam.
Muszę być teraz silna. I dla niej, i dla Filipa.
Bo wtedy się poddałam i zniknęły moje rzeczy.
Może rzeczywiście przez ostatnie lata miałam zbyt dużo w głowie negatywnych emocji, zmartwień, lęków. Może właśnie przez to odszedł.
Siekierka.
Ale nadal miała rację, że mam jeszcze ją i Kubę. Muszę wziąć się w garść. Matka nastolatki poszła do psychiatry. Dostała leki antydepresyjne i skierowanie na terapię dla osób zmagających się z rozstaniem.
O, mamy dodatkowe.
Natalia poukładała również swoje sprawy. Znowu dużo czasu spędza z Filipem.
O, i mamy bardzo dużo rzeczy.
Lubisz tą nutkę?
Będziemy tylko stąd wychodzić.
Moja mama. Pierwszy raz od...
Mój ten
Kojarzę.
To znaczy, że już jest okej?
konik będzie tutaj mieszkał na razie, a później mu zbuduję własną
Ogarnęła się.
To chyba twoja zasługa.
stajnię.
Może trochę.
Konik.
Ale z tekstem to musiała sama.
Konik, wracaj.
Jak ty to robisz?
Konik.
Co?
No wiesz, nigdy nie panikujesz, zawsze wiesz, co powiedzieć, zawsze wiesz, jak się zachować. No, super twarda babka z ciebie, no.
Rozmawiałeś z rodzicami?
Tak, z matką wszystko jej wygarnąłem.
Brawo! Co ona mówi?
Była w szoku, że wiedziałem o jej romansie. Powiedziała, że to był błąd, że strasznie żałuje. Płakała. Jeszcze tylko z ojcem muszę porozmawiać.
Na pewno się dogadacie.
Oby. Ale na razie zależy mi na tym, żeby dogadać się z tobą.
Jesteś na dobrej drodze.
Dokładnie.
Już w kolejnym odcinku 40-letni architekt nie jest szczęśliwy w swoim małżeństwie.
A, i mój konik będzie miał osobno.
Dla ciebie liczy się tylko dziecko. Nigdzie mnie nie zabierasz, nigdzie nie wychodzimy.
Mężczyzna poznaje w barze dziewczynę, z którą nawiązuje romans.
Dobrze mi z tobą, wiesz?
Idź tam.
Mnie z tobą też.
Robert postanawia porzucić żonę dla młodej Kochanki.
Dostaliśmy mieszkanie, samochód, dom w Sopocie.
Czy tajemnice sprzed lat mogą pokrzyżować mu plany?
Widzisz? Na kominku.
Ile słabości? Tym dla ciebie byłam?
O, już się widzimy. Pa, będziemy kontynuować. Pa, pa.